Pora na spotkanie z naszym gościem przed piątkowym mikrofonem pani Róża Cimochowska, dyrektor Centrum Edukacji Ekologicznej w Ełku. Dzień dobry, witam pani dyrektor.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Rozmawiać będziemy dzisiaj o Ełckich Dniach Ziemi. Celowo mówię Dniach Ziemi, nie Dniu Ziemi, bo to jest cykl imprez, cykl wykładów, wydarzeń związanych właśnie z tym właściwym Dniem Ziemi i to już się zaczęło. Trwają Ełckie Dni Ziemi od 5 kwietnia, prawda?
Tak, już od poprzedniej soboty rozpoczęliśmy cykl naszych działań. 22 kwietnia obchodzimy ten prawdziwy Dzień Ziemi, natomiast zawsze było tyle pomysłów na organizację tego dnia, na to, żeby świętować, że ten jeden dzień okazało się, że jest za mało czasu. <laughs> 24 godziny to zdecydowanie za krótko.
Bo jak ja pamiętam początki tego Światowego Dnia Ziemi, także w naszym mieście to praktycznie ograniczało się to do akcji sprzątania świata.
Tak.
Ale to w początkach, kiedy to startowało.
Tak. Oczywiście.
Mhm.
Potem to ewoluowało, właśnie zwiększały się pomysły, no i zakończyło się właśnie na Ełckich Dniach Ziemi, w ramach których chcemy pokazać, w jaki sposób w naszym mieście dbamy o przyrodę, jak każdy z mieszkańców może wpłynąć na środowisko, w którym żyjemy.
To, co już za nami, to między innymi warsztaty pisanki Kimekomi. Potem był jeden dzień przerwy, czyli niedziela i dzisiaj znów Ełckie Centrum Edukacji Ekologicznej rusza w ramach tej akcji z całą mocą. Co w tym tygodniu dziać się będzie?
Więc dzisiaj, od dzisiaj trwa akcja Reklamówka śmieci.
No właśnie, to jest bardzo ciekawa akcja, o której warto by powiedzieć nieco więcej.
Akcja polega na tym, że jeżeli zaobserwujemy w jakiejś okolicy, w której spacerujemy, zanieczyszczenia, odpady, możemy zabrać na kolejny spacer taką reklamówkę ze sobą, bądź też worek na śmieci, sprzątnąć dany teren i sfotografować to przed i po i wysłać do nas taką relację fotograficzną.
Mhm.
I każdy, kto weźmie w tym udział, zostanie przez nas nagrodzony upominkami. Dla uczniów organizujemy sprzątanie świata, natomiast właśnie tak pomyśleliśmy, chcieliśmy włączyć też mieszkańców Ełku, takie pojedyncze osoby, żeby mogły właśnie uczestniczyć i w tych Dniach Ziemi, i w akcji sprzątania.
A właśnie jeśli chodzi o akcję, samą akcję, tą właściwą akcję sprzątania świata, to na 9 kwietnia jest planowana, prawda? Jak to się będzie w tym roku odbywało? Jak to będzie wyglądało?
Zawsze do udziału w tej akcji zapraszamy szkoły, przedszkola, stowarzyszenia, grupy nieformalne, I organizujemy tą akcję przy współpracy z Nadleśnictwem Ełk. I dzięki tej współpracy nie tylko tereny miejskie, ale i okoliczne lasy zostają uprzątnięte z tych niechcianych odpadów.
No, mimo że jest jeszcze, to nie jest jedyna akcja sprzątania, bo najpierw o tych akcjach wszystkich w ramach <laughs> Światowych Dni Ziemi sobie porozmawiamy, bo planowana jest także akcja sprzątania Jeziora Ełckiego.
Tak.
Ale chodzi o nadbrzeże czy o samo jezioro, sensu stricte jego dno?
Samo jezioro. Będzie wyznaczony teren w okolicach ujścia rzeki do jeziora i tam grupa Podwodnik organizuje właśnie dwudniową akcję. Robili już rozeznanie w tym podwodnym świecie. Okazuje się, że jest tam co robić. Odpadów jest bardzo dużo, więc wszyscy, którzy czują się na siłach i mają sprzęt, mogą również dołączyć do tej akcji. Na naszej stronie znajdują się wszystkie informacje, godziny, w jakich będzie się to odbywało. Woda może nie ma najwyższej temperatury, ale <laughs> z odpowiednim zabezpieczeniem.
Tym, którzy nurkują, to absolutnie nie przeszkadza.
Tak, więc można tutaj się też włączyć do udziału.
Czyli jeżeli ktoś posiada sprzęt do nurkowania i uprawnienia, co jest bardzo ważne, ale też jeżeli ktoś posiada chociażby magnes neodymowy, też może się zgłosić.
Też.
Jasne. Czyli przypominamy, akcja sprzątania Jeziora Ełckiego 12 kwietnia w ramach Ełckich Dni Ziemi. Jeśli chodzi o akcje, jeszcze takie dwie ciekawe wypatrzyłem. Rajd rowerowy połączony z sadzeniem lasu i bieg po sadzonkę.
Tak. Rajd rowerowy również organizujemy przy udziale z Nadleśnictwa Ełk. Cały rajd rowerowy będzie właśnie prowadził drogami leśnymi i na zakończenie tego rajdu uczestnicy będą poproszeni o udział w sadzeniu lasu. Zapraszamy tutaj na ten rajd rodziny z dziećmi, bo to jest i rekreacja, i oczywiście, tak, ale i spędzenie wspólnie czasu.
Pewnie ognisko jakieś będzie na zakończenie.
Trasa nie będzie długa ani wymagająca, a przy okazji właśnie będzie można pokazać dzieciom, jak wygląda sadzenie lasu i po co tak naprawdę to się robi.
No i potem będzie można mieć swoje własne drzewo w lesie, a nawet chyba je w jakiś sposób oznaczyć. To jest wielka frajda, <laughs> muszę przyznać.
Naprawdę, tak. <laughs>
Zwłaszcza dla młodych ludzi. Ełckie Dni Ziemi to nie tylko akcje polegające na ruchu, <laughs> tak to ujmę, to również wizyty w zakładach pracy, z ekologią poniekąd i z przyrodą związanych.
W naszym mieście funkcjonują duże przedsiębiorstwa, bez których nie jesteśmy w stanie się obyć i Tutaj zaprosiliśmy uczniów ełckich szkół podstawowych, ale i ponadpodstawowych do wizyt w oczyszczalni ścieków w Nowej Wsi Ełckiej oraz do odwiedzenia przedsiębiorstwa energetyki cieplnej. No, te nasze przedsiębiorstwa pokazują nam, w jaki sposób na przykład w Nowej Wsi Ełckiej prowadzone jest oczyszczanie tych ścieków i jak są gospodarowane osady. Tak samo w przedsiębiorstwie energetyki cieplnej w tej chwili są zainstalowane nowe kotły, które są bardzo przyjazne środowisku, więc uczniowie będą mieli możliwość przekonania się o tym, jak te firmy działają i jakie prowadzą też inicjatywy, żeby zmniejszyć zanieczyszczenie środowiska.
Zwłaszcza wizytę w oczyszczalni ścieków polecam. Pamiętam, że kiedy pierwszy raz tam się pojawiliśmy akurat służbowo z mikrofonem i kiedy człowiek zobaczył, jak to się wszystko odbywa, a przede wszystkim co tam trafia, to dwa razy potem się zastanowi, nim wrzuci coś do kanalizacji, co znaleźć się tam nie powinno.
Tak. To bardzo, bardzo dobrze wpływa na wyobraźnię tego, że jeżeli coś wyrzucamy, czy też spuszczamy w toalecie, to nie znika.
To nie znika właśnie.
To cały czas jest, pojawi się w innym miejscu, czasami jako właśnie duży problem i dobrze mieć taką świadomość tego, co robimy na co dzień.
Ełckie Dni Ziemi to także spotkania z ciekawymi ludźmi.
W tym roku zaprosiliśmy do nas trzech przyrodników: Adama Zbyryta, Michała Książka oraz Marcina Kostrzyńskiego. Są to osoby, które możemy na co dzień oglądać w telewizji, możemy czytać ich książki, ich praca i codzienne życie bardzo związane są z przyrodą i podczas obecności u nas w Centrum Edukacji Ekologicznej właśnie będą dzielić się swoimi przeżyciami, pasjami i pokażą, jak wygląda świat przyrody, który oni obserwują. Adam Zbyryt pokaże nam prezentację i opowie o śpiewie i o głosach ptaków. Teraz akurat jest taki czas, kiedy widzimy te ptaki, słyszymy je i będziemy mogli się dowiedzieć, co tak naprawdę oznaczają te głosy, po co ptaki śpiewają, dlaczego to robią. Michał Książek jest fajnym przyrodnikiem o przyrodzie i tak zwanych swoich biodróżach. Może opowiedzieć wiele ciekawych rzeczy i tak naprawdę przechodzimy obok niektórych roślin, niektórych miejsc i nawet nie zdajemy sobie sprawy, jak bogaty świat kryje się, jeżeli się tylko chwilę ustaniemy i przyjrzymy.
tym miejscom. No i Marcin Kostrzyński, bardzo, bardzo zabawny człowiek. <laughs> Do grupy klasy bardzo lubią wracać na jego spotkania. Ciekawie opowiada.
Potrafi do młodzieży trafić, tak?
Zdecydowanie, no, nie tylko do młodzieży, ale nawet i do dorosłych. Spotkania z tym przyrodnikiem zawsze są, powiedziałabym nawet komicznie <laughs> zabawne.
Niekonwencjonalne, <laughs> chyba lepsze słowo.
Tak. Totalnie zupełnie inny sposób przedstawiania przyrody.
I tę wiedzę, którą chociażby podczas tych spotkań, droga młodzieży, drodzy Państwo, nabędziecie, będzie można potem sprawdzić. Konkretnie 10 kwietnia, czyli w najbliższy czwartek. Ja wiem, że pogoda raczej nie będzie sprzyjała pracy w plenerze, więc może quiz to dobry pomysł.
Wspólnie z zespołem szkół numer 6 w Ełku organizujemy quiz wiedzy i ten quiz jest poświęcony naszemu miastu. Jakie formy przyrody, ochrony przyrody są tu stosowane właśnie, jakie są instytucje, jak powinniśmy postępować ze zwierzętami, jakie są formy ochrony tej przyrody w naszym mieście i w najbliższej okolicy. I do 9 kwietnia można zapisywać się online do udziału w tym quizie. Sam quiz odbędzie się 10 kwietnia. Będzie to quiz online. Wszyscy, którzy zapiszą się, otrzymają tego dnia dostęp do quizu. I tu będziemy oceniać nie tylko prawidłowe odpowiedzi, ale też czas, w jakim ten quiz zostanie rozwiązany. No bo wiadomo, że jeżeli ktoś będzie miał dużą wiedzę i będzie szybko odpowiadał na pytania, to będzie wiadomo.
Albo będzie miał dostęp do wujka Google.
<laughs> No właśnie wujek Google pomaga, ale potrzeba na to czasu, więc dlatego tutaj też będziemy oceniać ilość poświęconego czasu na rozwiązanie tego quizu.
Wzięliście <laughs> to pod uwagę?
No i tutaj mamy dwie kategorie. Jedna kategoria to są uczniowie zespołu szkół numer 6, a druga kategoria to są mieszkańcy Ełku. Codziennie w naszych mediach społecznościowych pojawiają się posty, które ułatwią odpowiedzi na niektóre pytania, więc można obserwować, uczyć się, podpatrywać i serdecznie zapraszamy już w chwili obecnej do zapisów.
Dzisiaj także koncert dla Ziemi w Centrum Edukacji Ekologicznej o godzinie 17. To będą utwory inspirowane naturą.
Uczniowie Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych przybędą do Centrum Edukacji Ekologicznej i wykonają właśnie utwory inspirowane naturą, bo muzyka jest bardzo Dużym obszarem, inspiracji jest mnóstwo i okazuje się, że przyroda ma tutaj też bardzo duży udział. Mnóstwo kompozytorów inspirowało się przyrodą, naturą i my w dniu dzisiejszym będziemy mogli usłyszeć właśnie niektóre z tych utworów.
Przypominam, godzina 17. Dzisiaj Centrum Edukacji Ekologicznej. Wstęp jest wolny raczej.
Wolne, oczywiście tak.
To jeszcze pani dyrektor, coś, co sobie zostawiłem na zakończenie naszej dzisiejszej rozmowy o Ełckich Dniach Ziemi. Warsztaty hortiterapii. <laughs> Trudne słowo.
Trudne słowo.
I ogrodów biocenotycznych. Co do ogrodu biocenotycznego, no to wiem, z czym to się je. Natomiast hortiterapia <laughs> nie za bardzo.
Ogólnie warsztaty, tak, ogólnie warsztaty te odbędą się w najbliższą sobotę i organizowane są w ramach gminnego programu rewitalizacji, dlatego tutaj pierwszeństwo do udziału w tych warsztatach będą miały osoby, które mieszkają na obszarze rewitalizacji.
Rozszyfrujmy.
A będą one dotyczyły ogrodów i tego, w jaki sposób ogród wpływa na nasze zdrowie fizyczne, ale także i psychiczne, w jaki sposób możemy czerpać energię z tych ogrodów, w jaki sposób je przygotować tak, aby były dla nas jak najbardziej przyjazne, aby były jak najbardziej naturalne i takie świadome. Ogród najlepiej jak jest dostosowany do warunków geograficznych, przyrodniczych, przyrody wokół, żeby nie było w nim gatunków inwazyjnych i o tym wszystkim właśnie będziemy rozmawiać na tych warsztatach. A w trakcie tych warsztatów również uczestnicy będą wykonywać tabliczki zapachowe przy wykorzystaniu wosku sojowego i takich naturalnych właśnie zapachów, które możemy spotkać w naturze.
Mhm. A tym bardziej, że ogrody także w przestrzeni miejskiej, te mini ogrody zyskują sobie coraz większą popularność. Zdawać by się mogło, że w miejscach, w których ich racja bytu nie jest tak oczywista.
Tak, bo na duże ogrody potrzeba oczywiście bardzo dużo miejsca, natomiast są takie właśnie
Na balkonie właściwie można mieć ogród. Mhm.
mikroprzestrzenie typu tarasy, balkony, skwery, jakieś malutkie kawałki ziemi przy wspólnotach i spółdzielniach, które możemy w cudowny sposób zaaranżować i tak naprawdę małym nakładem pracy zrobić świetny zakątek, który będzie właśnie dawał nam dużą satysfakcję i przyjemność.
A łąki kwietne, tak, czy miodne w przestrzeni miejskiej, to też będzie mnie między innymi dotyczył.
Tak.
Ten wykład?
<clears throat> Może akurat tutaj o łąkach kwietnych nie będziemy podczas tych warsztatów rozmawiać, natomiast też od wielu lat już łąki kwietne cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem. <clears throat> Taką łąkę kwietną mamy też przy Centrum Edukacji Ekologicznej, ale również Zespół Szkół nr 6 też stworzył przepiękną łąkę. Można ją obserwować. Jest to fajny twór, ponieważ co roku bardzo się zmienia. Pojawiają się nowe gatunki roślin i można tam obserwować też mnóstwo owadów. I to daje takie poczucie sprawczości, że to nie jest jednolita trawa, tylko tam cały czas coś się dzieje.
No i właśnie w przestrzeni miejskiej tak. I coś się dzieje i więcej tego koloru jednak mimo wszystko jest, także to jest bardzo dobra alternatywa dla tych strzyżonych pod linijkę trawników miejskich, prawda?
Oczywiście. Oczywiście. Właśnie chciałabym jeszcze tutaj, jeśli już rozmawiamy o kwiatach, to nie powiedziałam jeszcze o kwiatach, które będziemy rozdawać w trakcie biegu.
Mhm.
W najbliższą niedzielę odbędzie się bieg Posadzonkę. Bieg organizujemy wspólnie z Miejskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji. I tu uczestnicy będą mieli do pokonania 2-kilometrową trasę. Jest to nieduży dystans, więc będzie można to przejść spacerem, przebiec i każdy uczestnik na zakończenie otrzyma sadzonkę drzewa iglastego oraz sadzonkę bratka, <clears throat> czy też bratków, w zależności ile osób będzie brało udział w tym.
Tak, także warto się wybrać. Natomiast proszę Państwa, szczegółowe informacje na temat tego, co dziać się będzie w ramach Ełckich Dni Ziemi, już od dzisiaj do 12 kwietnia znajdziecie oczywiście na stronie internetowej Centrum Edukacji Ekologicznej w Ełku, to jest www.cee.elk.pl. Prawda? I tam też można się zapisać chociażby na quiz, czy do udziału w warsztatach.
Tak, na naszej stronie wszystkie są regulaminy, informacje oraz linki niezbędne do tego, żeby wziąć udział.
A do udziału w obchodach Ełckich Dni Ziemi, o tym, co się będzie w czasie tych dni działo, opowiadała w Radiu 5 pani Róża Cimochowska, dyrektor Centrum Edukacji Ekologicznej w Ełku. Dziękuję pani dyrektor, wszystkiego dobrego.
Dziękuję serdecznie.